Jeden, dwa czy trzy?
Myślę, że wybiorę jej dwójeczkę, dwójeczkę, tak, tak.
Okej, dobra. Idealnie.
O, dobra, dobra.
Jeden, ale ty, nie patrzymy.
E, dobra, dobra, nie, nie będę patrzył już, no. Wybieram dwójkę, dwójkę.
Jeden, dwa czy trzy?
Dobra, stary, dwójka, dwójka, no.
Jeden, dwa czy trzy?
O, dobra, dwójka, stary, no dwójka.
No spoko. Jeden, dwa czy trzy?
Oj, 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 tutaj myślę, że trzy.
No, okej, no dobra. Jeden, dwa.
Jeden, stary, jeden, jeden, daj mi jeden.
Wybierasz dwa.
Nie, jeden!
Dobrze.
Daj mi jeden, no!
Jeden, dwa czy trzy?
Jeden.
Wyglądasz na dwa.
No jeden daj mi!
Jeden, dwa czy trzy?
Mm, jeden.
Ma, masz rację. Dwa czy trzy?
Dwa. No stary, oszukujesz mnie, tak nie można!
Okej.
Jezu!
Dobra, ostatnie. Jeden, dwa czy trzy?
Eee, trzy!
Bo sam wybiorę. Dobra, stary, gotowy jesteś, żeby wejść?
Nie, nie, czekaj, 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 czekaj. Skąd reklamację? Czemu to ma jedno użycie?
Jakie wybrałeś, stary?
No dobra.
Zakładaj to i lecimy. Tylko czekaj, przed startem piątka.
Jezu.
Zaczynamy!
Aaa! Spokojnie, spokojnie!
dwieście creeperów, powodzenia!
Dam sobie radę! Dam sobie z nimi radę! Dobra, dobra, i teraz, teraz, robię, tak? No nie!